Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną Piotr Pająk, Podróże Wojownika. Jak ci się, Piotrek, podoba?
Witam serdecznie. No fajnie no. Fajnie, wiesz co, cała oprawa tego niesamowite. Gra komputerowa po prostu, no. Nie wyobrażałem sobie, że aż tak to będzie wyglądało. Przyznam szczerze, nie widziałem wielu walk, bo widziałem tylko dwie. Na dwie pierwsze się spóźniłem, dwie zobaczyłem, a później zszedłem już tutaj, bo zawołali mnie, żebym przyszedł właśnie na wywiady. Ale pod względem takim, jak to wygląda, oprawa, świetna sprawa.
Jak to się stało w ogóle, że widzimy cię w Polsce?
No, walkę mam kolejną 15 maja, także musiałem przyjechać trenować. Znaczy, wiesz, trenowałem cały czas praktycznie teraz jak byłem, ale końcówkę przygotowania jednak trzeba zrobić w Polsce. Wiesz, byłem w Ameryce Południowej wcześniej, tam jest wilgotne powietrze, jest ciepło. Tu przyjechałem, <laughs> szaro, buro, ponuro, miesza z tym, ale jest inne powietrze i po prostu, wiesz, inaczej się oddycha. I jednak trzeba to zmienić trochę w organizmie. Trochę to inne powietrze, bardziej suche, zimne i trzeba po prostu jakieś tam 3-4 tygodnie tutaj przepracować.
Szczęśliwy, opalony, a tutaj trzeba wracać do Łodzi, <laughs> do Polski trenować.
No tak, wiesz co, powiem ci, że jakbym nie miał roboty do zrobienia, to bym na pewno nie przyjechał. Szczególnie teraz, w lato też jest spoko, w lato jest fajnie, bo wiesz, można pojechać gdzieś nad morze, na Mazury i tak dalej. No ale ja przyjechałem 5 dni, pada deszcz cały czas. <laughs> To ta pogoda jest taka bardzo, wiesz, trochę depresyjna. Szczególnie jak się 4,5 miesiąca posiedziało teraz w ciepłych krajach. Ale spoko, no wiesz, no ja mam swój cel, ja tu przyjechałem zrobić robotę, mam walkę do zrobienia. Po walce wyjeżdżam znowu, także dam radę.
A gdzie tym razem?
Też Ameryka Południowa na początku, bo lecę jeszcze do Peru, później Chile, może jak się uda to Wenezuela, Boliwia, Argentyna, później tam chcę polecieć do Dubaju, Arabii Saudyjskiej, no i w listopadzie chcę wrócić do Tajlandii na parę miesięcy.
Do Wenezueli chyba będzie trochę lekki problem.
Jest ciężko, ale da się wjechać. Wiesz, teraz ludzie mówią w wielu krajach, że się nie da jechać, a ja pokazywałem, że się da. W Wenezueli też miałem okazję już wjechać teraz, jak byłem w Panamie, bo z Panamy akurat można było tam polecieć, ale bilet w jedną stronę kosztował 5000 zł i niestety ten kanał jeszcze nie idzie na tyle dobrze, <laughs> żebym sobie pozwalał na bilety, żeby w dwie strony 10 tysięcy złotych zapłacić, żeby tam polecieć. Wiadomo, że Wenezuela na pewno bardzo by dużo dała na moim kanale, bo ludzie są zainteresowani takimi krajami, których się nie da tak o zobaczyć po prostu, ale przyjdzie na to czas.
O, sam bym to chętnie obejrzał. Piotrek, powiedz mi tak, jak ty to robisz? Bo ja też lubię podróżować i wiem, że wcale tak łatwo treningów w podróży nie można zrobić. Jak ci się to udaje połączyć?
Wiesz co, ja już wpadłem w taki rytm po prostu, że wiesz, na początku jak tak podróżowałem, to też mi się to nie chciało i tak dalej, ale teraz jak miałem po prostu po ostatniej walce, ja wiedziałem, że ja teraz muszę trenować. Nie mogłem sobie dopuścić takiego czegoś, jak miałem po ostatniej podróży, że wiesz, trochę brzucha zapuściłem, mniej trenowałem, więcej imprez. Teraz wiedziałem, że ten cel jest kolejny, kolejna walka. Wiedziałem, że to będzie na dziesiątce, bo po prostu zgłosiłem od razu z góry, że na dziewiątce mnie nie będzie, że będę na dziesiątce.
Także wiedziałem, że muszę to robić. No i tym bardziej, wiesz, byłem na przykład w Ameryce, w Stanach, to trenowałem z Andrzejem Fonfarą, bardzo fajne podstawy boksu, pokazał mi, co robię źle. Super, po prostu super. Później Brazylia, no to Brazylia tylko żyje, wiesz, sportem. No super, no po prostu, wiesz, jak chcesz, to dasz radę, no. Nawet jak śpi się w hostelu, czy wiesz, w jakimś gorszym miejscu, możesz rano wstać, zrobić trening, później gdzieś zwiedzać, no i tak to wygląda. To wszystko zależy od podejścia człowieka do tego wszystkiego. Są tacy, co mówią, albo się nie da. To nie, że się nie da, to się nie chce po prostu. A jak chcesz, jak masz cel, to dasz radę.
Widziałem, że miałeś okazję choćby z Jose Aldo potrenować.
Ojeju, jak ja go zobaczyłem na macie, to było niesamowite. Ja wiedziałem, że on tam trenuje na tej salce, na którą mnie wzięli, żebym trenował, bo tam nikt z obcokrajowców nie trenuje na tej sali. Oni mnie po prostu tam wzięli, bo znałem chłopaka, z którym trenowałem w Tajlandii, tam się z nim poznałem i powiedział, dobra, my cię weźmiemy tutaj, będziesz z nami trenował. Poziom niesamowity, naprawdę idziesz na grupę, no i właśnie na przykład taki Jose Aldo jest, albo na jiu-jitsu masz 15-20 czarnych pasów i to taka norma tam była, wiesz. Jak na przykład robiłem z kimś grappling, po walce pytam się, jaki pas czarny? Czarny, brązowy, <laughs> wiesz, no jest każdy taki poziom, że niesamowity. Ja mam purpurę, to moja purpura tam niewiele znaczyła tak naprawdę. <laughs> To taka purpurka to jest takie, wiesz, jest to jest. <laughs> Ale fajnie to było naprawdę spotkać takiego człowieka na macie. Byłem bardzo, bardzo ucieszony. I w ogóle to właścicielem tego miejsca jest jego główny trener, Dede Parnasse, to jest legenda po prostu w Brazylii. Świetnie było, że mnie tam przyjęli do siebie. Wiadomo, na sparingach pokazywali, gdzie jestem. No nie ma co ukrywać, nie było lekko, ale na pewno dużo z tego wyciągnąłem.
Ale w Polsce będziesz trenował, bo widziałem cię u Marcina Bandla, to będzie twój klub, czy jednak gdzie indziej?
Wiesz co, ja będę jeździł po różnych klubach. Byłem u Marcina teraz, wczoraj byłem w Zabrzu u Kamila Jenela. Też na pewno do Tomka Makowskiego pojadę, bo on był ostatnio mnie w narożniku. U niego stójka naprawdę idzie bardzo dobrze do góry. Chcę na pewno w Poznaniu być, chciałbym Borysa odwiedzić i Mateusza w Czerwonym Smoku. No zobaczymy, chcę, wiesz, chcę zmieniać cały czas moich partnerów treningowych, sparingowych, żeby mieć ten przekrój po prostu. Nie cały czas z tymi samymi, tylko jednak cały czas, żeby zamieniać ich.
No to widzę, że dalej nie możesz usiedzieć na tyłku, że tak powiem.
Dobra, to jest druga sprawa, ja po prostu sobie nie wyobrażam 5 tygodni w jednym miejscu siedzieć. No nie ma szans po prostu, no. No nie daję rady, no. Ja już po prostu wpadłem w taki cykl, że ja jak na przykład podróżowałem, ja byłem w jakimś miejscu 4 dni albo 5 dni, ja mówię, Jezu, już jadę dalej, już jadę dalej, bo nie potrafię po prostu, no. Dlatego się zastanawiam, jak ja chcę wrócić teraz do Tajlandii w listopadzie. Sobie tak zapowiadam 5-6 miesięcy, no nie wiem, jak ja to zrobię. <laughs> Na pewno będę musiał też coś trochę tam podróżować sobie.
A początek pandemii jakoś... Tutaj mamy Wojtka Gole z hejterem. Powiedz mi tak, widziałem tutaj, bo jeszcze zaraz wrócę też do twoich podróży, bo w ogóle świetnie się z tobą rozmawia, ale słuchaj, był tu Alan i widziałem tak, kurde, Nie wiem, jak to nazwać, ale czuć było napięcie między wami.
Wiesz co, no my mamy coś sobie do wyjaśnienia i ja powiedziałem, ja nie jestem człowiekiem, który się napina w internecie, żeby robić afery nie wiadomo z czego. Była walka podpisana, znaczy podpisana, zgodziliśmy się obydwaj, nagle Alan wypadł, gdzie byliśmy umówieni na nią, na szczęście od razu wskoczył ktoś inny. Później tam jest jeszcze jedna, coś się tam stanie, a to zobaczycie za niedługo. Ale wiesz co, no ja byłem trochę zdenerwowany po tym, jak on się zachował po tej walce, bo przed walką do siebie podchodziliśmy naprawdę normalnie i tak dalej, wiesz. Ja tam słyszałem swoje na jego temat, ja wiem, mnie to nie obchodzi, naprawdę mnie nie obchodzi, co ludzie gadają, bo każdy ma tam jakieś, wiesz, ludzi, co go nie lubią i tak dalej. Ale to, wiesz, no, zachowanie w klatce i po walce naprawdę mnie bardzo zdenerwowało, było bardzo nieeleganckie. No i powiedziałem, że po prostu czekam na ten rewanż, żebyśmy sobie to wyjaśnili raz na zawsze, no i zobaczymy, jak to będzie.
Trochę skaczę przez tematy, ale ciekawi mnie bardzo, który kraj największe na tobie wrażenie zrobił w Ameryce Południowej?
Wiesz co, bardzo mi się Kolumbia podobała, bo wiadomo, Kolumbię się oglądało na tych serialach o Escobarze i tak dalej. Byłem bardzo ciekawy tego kraju i tym bardziej jak ludzie to opowiadali, że tam nie wiadomo, Kolumbia jest bardzo, bardzo jest, jak to powiedzieć, bezpieczna, o, bezpieczna. Wiesz, to co robią kartele, to robią kartele, ale turyści się tam mogą czuć naprawdę bezpiecznie. Ja tam ani raz nie czułem jakiegokolwiek zagrożenia. Zwiedziłem tam, przez miesiąc tam podróżowałem, 6 miast zobaczyłem w sumie. No wiesz, samo Medellin, kurde, to do Medellin się oglądało filmy, seriale i tak dalej. My w Medellin poszliśmy na slumsy zrobić dzieciakom trening Muay Thai w święta, prezenty kupiliśmy. Właśnie z pay-per-view mniej więcej miałem pieniądze. Połowa pieniędzy poleciała do Tajlandii dla dzieciaków ze slumsów, a połowę wydałem w Kolumbii na slumsach na Komunie 13, gdzie to, wiesz, w latach 90. to była najbardziej niebezpieczna dzielnica na świecie, tak uważana przez Interpol. A teraz jest tam zupełnie inaczej. Oni chcą się otworzyć dla turystów, oni chcą pokazywać, jaka Kolumbia jest ładna i korzystać z tego właśnie, wiesz, no, z tego niedobrego imienia Escobara, ale dla tamtych ludzi, wiesz jak to jest? Tam połowa mówi o nim dobrze, połowa niedobrze. On był jaki był, nie ma co ukrywać, ale też wielu ludziom tam pomagał. On wybudował na przykład, ma swoją dzielnicę, która się nazywa Barrio de Escobar, który wybudował tam 700 domów, wybudował szkoły i tak dalej. No i wiesz, no, dla mnie to było super, że jak tam przyjechałem, ja zobaczyłem tą serdeczność ludzi, że oni byli naprawdę dla nas mega mili. Tam w ogóle też był taki jakby lockdown i tak dalej, że dla miejscowych było przerąbane. Ty jak byłeś turystą, nie ma problemu, ty jesteś turystą, możesz robić co chcesz, wiesz. Zupełnie inne podejście. Dlatego jak ktoś by się kiedyś zastanawiał, czy pojechać do Kolumbii, czy nie, bo może być niebezpiecznie. Nie, Kolumbia jest naprawdę bezpieczna i polecam każdemu.
A teraz powiedz mi tak, ty po różnych miejscach jeździłeś. Jaka była dla ciebie taka najgroźniejsza sytuacja, jaką przeżyłeś?
Jedna była w Indiach, druga była w Bangladeszu. <laughs> W Bangladeszu 95% islam. W pierwszą noc przyjeżdżam tam, przyjechałem, już było ciemno, patrzę, wiesz, naprawdę ukratowane samochody, syf na ulicach i tak dalej. W hotelu pytam się, czy mogę wyjść w krótkich spodenkach. Wiesz, tam nikt nie chodził. A oni mówią, nie przejmuj się, ty jesteś turystą. Przez 3 dni nie widziałem żadnego turysty. <laughs> Jako jedyny byłem chyba.
I w pierwszy dzień sobie poszedłem na przykład jeść kurczaka, dosiada się do mnie naprawdę taki stary, taki muzułmanin i mówi mi, że wiesz, że mnie tu zesłał Allah, że tak dalej. Ja mówię, i on się mnie pyta, jak jestem wyznania. Ja mówię, że wiesz, że ja nie jestem muzułmaninem, moja rodzina jest chrześcijańska i tak dalej. Wtedy poczułem naprawdę strach, że coś mi się tam może stać, bo wiesz, no jednak trochę inaczej działa. Ja mam oczywiście kolegów muzułmanów i tak dalej, ale tam poczułem ten strach, że jednak jestem już sam i może się coś stać nie tak. I druga akcja to była, jak sobie poszedłem w Indiach, w Bombaju, na największą dzielnicę prostytucji, która była... Do zobaczonka, będziemy się widzieć znowu.
To ten MMA.pl to znamy dobrze.
<laughs> W latach 90. to była taka dzielnica, gdzie tam po prostu porywali dziewczyny tam do pracy i tak dalej, 50 tysięcy dziewczyn tam pracowało. I ja sobie tak wpadłem na pomysł, a przejdę się tam zobaczyć, co się dzieje. <laughs> Debil, debil po prostu. No i tam po prostu napadli mnie alfonsi, <laughs> zaczęli mnie szarpać, że z jednym poszedł tu, on mi coś pokaże i tak dalej. No obrabowaliby mnie, o ile by mnie pokroili na kawałki w ogóle, bo nie było tam też żadnych po prostu turystów. Musiałem stamtąd po prostu uciekać. Wskoczyłem po prostu, wiesz, opędziłem się od nich, wskoczyłem do taksówki, powiedziałem, wiesz, w panice, żeby ten kierowca uciekał. No i to było też takie bardziej niebezpieczne, no a tak to wiesz co, ja mam trochę tak, że ja jednak unikam, znaczy nie unikam, te niebezpieczne sytuacje mnie trochę unikają. Ja też wyglądam jak wyglądam, wiesz, no ta twarz to jest <laughs> taka, jaka jest. Jednak mnie tak ludzie nie zaczepiają nigdzie. Wiesz, dużo osób mi mówi, że na przykład kogoś okradli w Brazylii, kogoś gdzieś tam okradli. Ja nie miałem takich sytuacji, no ale też się liczę, że przez ten mój wygląd, tak.
No ja się wcale nie dziwię, że zbyt często cię nie chcą okradać.
No, ale to właśnie tam w tym Bangladeszu, w tych Indiach, to takie były sytuacje, że podczas mojego podróżowania je najbardziej pamiętam. Przepraszam, bo tam poczułem lekki strach, nie ma co ukrywać, no.
W sumie w ogóle o twojego rywala nie zapytałem. Gamufal, jesteś w ogóle zadowolony z takiego zestawienia?
Wiesz co, no fajnie, pod względem sportowym na pewno fajnie, no nie ma co ukrywać, Gamo też prezentuje fajny ten, ale pod względem koleżeńskim to ani mi, ani jemu nie pasowało. My się lubimy po prostu, z nimi zarabiam się, to tak zakumplowałem. Jak mi powiedzieli, że po prostu on skakuje na zastępstwo, to ja mówię, kurde, musi, <laughs> nie ma innego. I jemu też tak nie pasowało, ale nie mieliśmy wyjścia, po prostu było tak, dobra, albo się bijecie ze sobą, albo się nie bijecie. No to wiesz, no, to co jest między nami, wiesz, po koleżeńsku zostaje tu, wchodzimy do klatki, każdy ma zrobić swoją robotę, bo to jednak i dla mnie, i dla niego to jest jakiś tam stopień wyżej już, gdzie obydwoje chcemy to osiągnąć. No i tyle, no. W klatce nie będzie koleżeństwa, będzie po prostu normalna walka na sportowym poziomie a później po walce wszystko fajnie, dzięki i tyle.
Jego warunki fizyczne to może być problem dla ciebie?
Wiesz co, zasięg na pewno, znaczy może być, no. Nie wiem, czy będzie, wiesz, na pewno zasięgiem, wzrostem, no wiadomo, no jest dużo wyższy i dużo większy zasięg. Pod względem siłowym na przykład, no to nie wiem, jak tam u niego jest. Doświadczenie, no to jednak wiesz, no ja się biłem już w paru tych miejscach na świecie, to doświadczenie jednak bardziej prowadzę ja. Ale wiesz, mi się wydaje, że to będzie na pewno walka taka, wiesz, będzie 50 na 50. Ja go mogę trafić, on mnie może trafić. I tam kto będzie miał więcej szczęścia, to wygra po prostu, wiesz. Jak się biją dwie osoby na podobnym poziomie, to już bardziej szczęście już decyduje o tym, kto kogo trafi po prostu szybciej.
Cóż, Piotrze, myślę, że jeszcze byśmy przegadali pół dnia, ale...
By można było gadać i gadać.
Więc myślę, że możemy zakończyć, pogadamy przy innej jeszcze okazji, w konferencji jeszcze będą.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na kanał Podróże Wojownika. Dziękuję.